To wielkie brawa, proszę Państwa, dla gości. Powitajmy ich brawami. Wręczymy nagrodę dla najlepszego zawodnika poprzedniego meczu. Wysoko wtedy Wigry wygrały 11-1. Nagroda zawodnika meczu wędruje do kapitana Grofit rzemieślniczy Kapeli 1.
No to możemy zaczynać. No to dobry wieczór, witamy na pomeczowej konferencji prasowej. Wiemy, jak się skończyło. Wigry Suwałki, Hetman, Skłodowscy, Tykocin 5-0. Są z nami trenerzy.
Następnie chciałbym pogratulować zespołowi gospodarzy. Jakość piłkarska zdecydowanie była po ich stronie. My w tym meczu mogliśmy, chcieliśmy, no ale niestety zabrakło umiejętności. Przeciwnik musiał i zdecydowanie wygrał to spotkanie. Chciałbym życzyć powodzenia zespołu Wigier w awansie, bo taki zespół jak Wigry powinien mieć, Suwałki w ogóle powinny mieć przedstawiciela, takie miasto jak Suwałki powinno mieć przedstawiciela w wyższej klasie rozgrywkowej niż czwarta liga, bo to tak naprawdę poziom powinien być profesjonalny. Druga, pierwsza spokojnie w ich zasięgu. Także jeszcze raz gratuluję zwycięstwa gospodarzom i życzę powodzenia.
Dziękuję za gratulacje. Na pewno drużyna w dniu dzisiejszym stanęła na wysokości zadania. Wiedzieliśmy, że Hetman Tykocin bardzo dobrze punktuje w tej rundzie. Wygrał 3 spotkania, 9 punktów zainkasował w tych pierwszych 4 meczach. Też w meczu pucharowym z Jagiellonią 2 Białystok śmiało, śmiało sobie poczyniał, przegrał 4-2. W zasadzie Długimi momentami był równorzędnym przeciwnikiem. Dlatego też my ze swojej strony wiedzieliśmy, że nie możemy w żaden sposób zlekceważyć dzisiejszego meczu. Musimy wykonać zadanie. Uczulaliśmy, rozmawialiśmy też dużo w szatni, żeby ten mecz zagrać na zero. Żeby ten mecz zagrać na zero przede wszystkim z tyłu, a stworzymy na pewno swoje sytuacje bramkowe i ten mecz będziemy mogli wygrać. Natomiast obowiązkiem było to, żeby grać na zero z tyłu i było widać taką determinację w drużynie, chęć do tego, żeby szybko odzyskiwać piłkę, żeby odbudowywać strukturę, ustawienie i należą się drużynie wielkie brawa, gratulacje za to spotkanie, pomimo tego, że to spotkanie nie było dla nas łatwe. Druga połowa już na pewno dużo bardziej otwarta, gdzie stworzyliśmy więcej sytuacji, powinniśmy ich więcej zamienić na bramki. Wygraliśmy 5-0. Myślę, że najważniejszy w tym wszystkim jest cel, czyli kolejne 3 punkty. Odpoczywamy teraz i od w zasadzie wtorku będziemy przygotowywali się do meczu z Warmią Grajewo. Przeciwko Wigrom wszystkie drużyny są podwójnie zmotywowane, wszystkie drużyny chcą zabrać punkty, czy to Warmia Grajewo, czy to inne drużyny. Dlatego my musimy się skupić na sobie, żeby być optymalnie do tego spotkania przygotowany pod kątem fizycznym, pod kątem taktycznym i zrealizować cel, czyli zwycięstwo.
Wiem doskonale, że pan skupiony jest przede wszystkim na swojej drużynie, ale <laughs> pewnie patrzy pan na tabelę zawsze, na wyniki tej kolejki i ten Wasilków, kiedy ten wyścig się załamie? Wy wygrywacie, oni też pewnie wygrywają.
3 punkty, każdy kolejny mecz inkasujemy, wszystko jest w naszych nogach, wszystko jest w naszych rękach i musimy w ten sposób do tego podchodzić, żeby wygrywać każde kolejne spotkanie, budować mentalność taką zwycięzcy, bez różnicy, czy to jest mecz pucharowy, czy to mecz ligowy, tak do tego będziemy podchodzili.